W poprzedniej firmie bardzo często miałem zmieniane auta i było to strasznie denerwujące, kierowcy nie dbali o porządek i za każdym razem musiałem sprzątać po kimś syf, żeby jeździć w normalnych warunkach. Duża część osób ma takie podejście, że to nie moje, to nie będę szanować i palą w środku, śmiecą, zajeżdżają te samochody, a później wy musicie tym jeździć. Dlatego system, że macie swoje auto, jest o wiele lepszy. Jak dbasz, tak masz. Tutaj najlepiej poproś o zdjęcie mapki z rejonami firmy, zapytaj, ile wynosi średnia liczba stopów i paczek dziennie. Warto o to zapytać, bo zależnie od firmy rejony są różne. Możecie jeździć centrum jakiegoś miasta, na przykład Berlin, Lipsk, Hamburg i tym podobne. Albo tak jak my, możecie jeździć wioski i mniejsze miasta, gdzie jest po prostu 100 razy lepiej. Wiem, co mówię, bo jeździłem już po różnych terenach, centrum Berlina, obrzeża Berlina, wioski oddalone o prawie 2 godziny od bazy, całkowite zadupia, gdzie na mapach nawet nie pokazywało drogi, centrum Poczdamu, to w sumie było gorsze niż Berlin, jeśli mam być szczery. Polecam iść do firmy, która właśnie ma spoko tereny, bo osobiście bardzo bym nie chciał znowu rozwozić paczek na Berlinie. Korki, pełno świateł, syf, smród, no i niezbyt przyjemni ludzie.